Serwus! Dziś chcę zaprezentować Wam odbiornik radiowy Pionier U z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, wyprodukowany przez zakłady T sześć w Dzierżoniowie, przez późniejszą Diorę. Jest to odbiornik superheterodynowy na czterech lampach, dwóch lampach U C H dwadzieścia jeden, jednej U B L dwadzieścia jeden i lampie prostowniczej U Y jeden N. Odbiorniki Pionier z okresu tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem bardzo łatwo rozpoznać po jednej charakterystycznej rzeczy. Otóż na skali, na falach średnich, w miejscu Katowic znajduje się miejscowość Stalinogród, czyli oficjalna nazwa tego miasta w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć. To jest, myślę, że widać Stalinogród. Odbiornik jest w pełni sprawny, na oryginalnych lampach. Bardzo dobrze ściąga program pierwszy, co za chwilę zademonstruję na falach długich. Wieczorem udaje się odebrać także fale średnie, fale krótkie, pojedyncze stacje. Tak odbiornik prezentuje się z tyłu. Przepraszam za jakość. Niedługo może to się poprawi. Chronisz przed wilgocią, zakład T sześć, typ Pionier U. U oznacza unowocześniony. Tutaj mamy uproszczony schemat z oznaczeniem lamp, napięcie sieci. Uwaga, przed odjęciem ścianki wyłączyć wtyczkę gniazdka sieciowego. Oryginalny kabel sieciowy mamy w parcianym oplocie i gniazda A Z, antena i ziemia, czyli uziemienie. Podepniemy sobie dzisiaj tylko antenę. Uziemienia też mam. sześćdziesięciocentymetrowa miedziana rurka wkopana w ziemię, jednak nie zawsze sprawdza się ona dobrze przy odbiorze, czasami wręcz przeciwnie, zakłóca dobry odbiór. Mamy podpiętą antenę i zaraz zobaczymy, jak uda nam się odebrać program pierwszy. Antena podpięta, przewód sieciowy podpięty. Tutaj staram się zrobić zbliżenie. Proszę dać lampy. Tutaj ściągnę oznaczenie T sześć, oznaczenie zakładów i napis Pionier, oznaczenie. No dobra, próbujemy. Teraz tego nie widać, ale zaświeciła się żaróweczka, która w tym odbiorniku działa jako bezpiecznik także, więc kiedy przepali się żarówka, odbiornik przestaje działać.
O, już się nagrzał.
Ogłoszenie społeczne.
Co powinieneś wiedzieć o kwarantannie? Nakładana jest na osoby zdrowe, które miały styczność z osobami chorymi lub podejrzewanymi o zakażenie koronawirusem. Trwa czternaście dni, ale o tym decyduje lekarz. Czego nie robić podczas kwarantanny? Nie opuszczaj domu, nie wychodź do sklepu, nie spotykaj się z innymi osobami, a jeśli to niemożliwe, ogranicz kontakt i zachowaj bezpieczny odstęp wynoszący minimum dwa metry. Co robić podczas kwarantanny?
Mamy w zasadzie trzy pokrętła.
Monitoruj temperaturę ciała minimum dwa razy dziennie.
To z lewej strony to jest włącznik i potencjometr głośności.
Zachowaj zasady higieny.
Tutaj mamy zmianę,
Wystąpienia gorączki, kaszlu lub duszności niezwłocznie skontaktuj się telefonicznie ze stacją sanitarno-epidemiologiczną lub zgłoś.
włączymy lampę. Tutaj mamy zmianę zakresów. Mamy długie, średnie, krótkie. I tutaj przesuwamy sobie po skali kondensator strojeniowy.
Radio kierowców.
Patryk Bedliński, zapraszam. A na początek sytuacja wśród kierowców związana z epidemią koronawirusa.
Temat aktualny.
Państwa zdaniem patrzymy sobie na ręce.
Zobaczymy, czy złapiemy coś na falach średnich. No, raczej wieczorem jest to możliwe, wtedy propagacja jest lepsza i łatwiej złapać jakieś programy. Chociaż do słuchania na falach średnich, krótkich bardzo dobrze sprawdza się antena ferrytowa w nowszych odbiornikach.
Co wtedy jedni co mogliby wtedy.
A tu mamy długie, a tu mamy krótkie. No niestety milcz. Wracamy na fale długie.
Ciężarowy to pięćset osiemdziesiąty dziewiąty kilometr jedynki. Skutek w stronę Pszczyny jest zwężenie. Kierowcy mogą przejechać tylko lewym pasem. Na szczęście trasa nie korkuje się. I przenosimy się do województwa lubelskiego.
I tak prezentuje się ten pionierek.
Uwaga na dziewiętnastce. Dwie osoby zostały ranne w wypadku między Kraśnikiem a Janowem Lubelskim.
Miałem dla Was przygotowany inny film, przygotowałem w programie, w edytorze filmów, ale potem się okazało, że został znak wodny i muszę poszukać innego programu.
W Borownicy auto osobowe zderzyło się z busem. Możliwy jest przejazd naprzemienny częścią jezdni. To dokładnie trzysta osiemdziesiąty drugi kilometr Krajowej dziewiętnastki, ale tutaj tworzą się korki prawie dwukilometrowe po obu stronach.
Może ktoś z Was poleci jakiś bezpłatny program, w którym można ciekawie przygotować filmy, żeby Wam zaprezentować i dzielić się z Wami moją pasją.
Dobre wieści też mamy, te dla jadących Zakopianką. Udało się już przywrócić normalny ruch między Myślenicami a Krakowem.
Serdecznie pozdrawiam.
Powodem utrudnień w tym miejscu było zderzenie.